Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków amen i szczęść Boże, moi drodzy, znacie to miejsce. Witamy Was z Bąblina, z domu rekolekcyjnego Misjonarzy Świętej Rodziny. A ci, którzy go nie znają, to mamy nadzieję, że poznają go bardzo szybko, dlatego że chcemy Was zaprosić na kolejne rekolekcje Różańca bez Granic.
Tak, moi kochani, te rekolekcje... A kiedy one się zaczną?
O, już niedługo. Chcemy Was stąd dzisiaj zaprosić na kolejne już rekolekcje Różańca bez Granic, które odbędą się
dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty i trzydziestego maja. To jest ostatni weekend maja. Zapraszamy Was już tradycyjnie na takie spotkanie trzydniowe, weekendowe, żebyśmy mogli nie tylko widzieć się w internecie, ale i poznać się osobiście. Dlatego tutaj do Bąblina dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty i trzydziestego maja. Bardzo, bardzo Was zapraszamy.
i oczywiście wszyscy czekamy na ten czas, jeśli Bóg da.
Bóg da.
A kto nie mógłby z nami spotkać się w Bąblinie, to mamy dla Was jeszcze jedną propozycję. Możecie spotkać się z nami tutaj.
A to jest nasz klasztor w Kazimierzu Biskupim i tutaj będziemy tydzień wcześniej. To będzie czuwanie przed niedzielą zesłania Ducha Świętego, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci dzień maja. Zapraszamy Was też do Kazimierza Biskupiego.
Widzicie, mamy dla Was tyle propozycji. Dlatego do zobaczenia, jeśli...
Bóg da.
A dlaczego miałby nie dać?
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Szczęść Boże.
Dusze svetosti, duše ognia, zapali nas. Come, Holy Spirit, come in my heart, sweet Holy Spirit, fill with your love. Come, Holy Spirit, come in my heart, sweet Holy Spirit.